Cześć kochani. Po ostatniej premierze zdrapki Lucky siedem siedem stwierdziłam, że skoro nigdy nie miałam szczęścia w tych siódemkach zdrapkowych, no to go spróbuję. No i kupiłam zdrapeczki za czterdzieści złotych. Za dziesięć złotych jest to premia siedem siedem, dwa razy diamentowe siedem, dwa razy Lucky siedem siedem i super siódemka razy pięć. Także zobaczymy, jak mi to dzisiaj pójdzie. No i zaczniemy sobie od tych tańszych zdrapek i szukamy siódemek. Mamy osiem, dwa, pięć, trzy, sześć, cztery i dziewięć. Także tutaj mamy pustkę. <laughs> Bierzemy następną siódemeczkę. Mamy cztery, dwa, sześć, pięć, dziewięć, trzy i osiem. No nic, walczymy dalej. Może się coś znajdzie w końcu. trzy, dwa, o, mamy siódemkę. osiem, cztery, dziewięć i pięć. No ciężko mi idzie ogólnie w tych siódemkach, no ale już na taką ilość mamy trzy złote, no proszę. <laughs> Także spoko. Myślałam, że będzie dwójeczka. Lecimy dalej. sześć, dziewięć, osiem. O, mamy czerwoną siódemkę. cztery, dwa i pięć. A pod czerwoną siódemką mamy dwa złote, czyli tutaj wygrywamy cztery. No to ładnie, powiem Wam. I ostatnia zdrapeczka super siedem. sześć, osiem. Mamy siódemkę. Boże święty, w życiu bym się nie spodziewała. <clears throat> A pod siódemką mamy dwójeczkę. Także mamy cztery, trzy, siedem, dziewięć złotych. Nie no, pięknie. Dobra, weźmiemy sobie teraz, co ja diamentowe siedem może wezmę, bo o, ciekawe jak ja tym drapakiem to zrobię. Zobaczymy, może jakoś wyjdzie. O, Jezu, jak miło. Idzie to. trzy, cztery, cztery, dwa, trzy, Jezu, mamy niebieską siódemkę. Mm. Boże, ja nie wierzę, nie wierzę. Ja miałam takiego pecha do tych siódemek, jak wyszła ta zdrapka diamentowe siedem. Kupiłam chyba pięć sztuk wtedy. No i wygrałam pięć złotych. I potem co kupowałam, no to były przegrane, także no... Dobra, pod siódemką mamy pięć złotych razy dwa, co nam daje dyszka. No jestem w szoku, jak na razie mamy dwie zdrapki wygrane, yy, przegrane, a cztery wygrane. Dobra, weźmy sobie to Lucky siedem siedem. Zaczniemy od bonusika. Mamy podkowę i nasze wygrywające liczby. dwa, trzydzieści sześć, dwadzieścia siedem i trzydzieści siedem. A my mamy dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, czternaście, trzydzieści pięć, siedemnaście, trzydzieści jeden, trzydzieści trzy, jeden, tak obok wszystko, trzydzieści cztery i dwadzieścia sześć. No niestety zdrapeczka jest przegrana. Ok. Weźmy sobie kolejne diamentowe siedem i szukamy naszej siódemki. Znowuż. Może nam się poszczęści jeszcze. Mamy cztery, trzy, dziewięć, cztery, sześć. Diament mógłby się trafić. osiem, dwójeczka, szóstka. Gdzie to jest? Trójka i piątka. No tu pusto mamy. Ok, kolejne Lucky siedem siedem. Wygrywające liczby dwadzieścia, dziewiętnaście, dwadzieścia dziewięć i dwanaście. A my mamy siedemnaście, sześć, trzydzieści siedem, dwadzieścia osiem, czternaście, trzynaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści dwa, trzydzieści cztery i osiemnaście, także tutaj nic, a w bonusie mamy słoneczko. Czyli dzisiaj Lucky siedem siedem nam nie przyniosło szczęścia. No i mamy jeszcze premię siedem siedem siedem. <clears throat> W niej też nie udało mi się nigdy nic wygrać chyba. No ale zawsze musi być ten pierwszy raz, także szukamy. Mamy serduszko, pik i kier. Ok. Moneta, biedronka, korona. Gra trzecia. Arbuz, moneta i śliwka. <clears throat> Gra czwarta, śliwka, trefl i winogrono. Gra piąta, karo, karo i arbuz. Gra szósta, winogrono, winogrono i korona. <clears throat> Siódma. Może tu się trafi? Pik, biedronka i karo. Gra ósma, korona, biedronka i pik. Gra dziewiąta, kier, podkowa i podkowa. I ostatnia gra, śliwka, wiśnie i moneta. No niestety zdrapeczka jest przegrana. Nie mam szczęścia do tych zdrapeczek za dyszkę. <clears throat> No ale nie jest źle. Tu mamy dziesięć złotych. Tu mamy dwa, to jest dwanaście. Tu mamy cztery, to jest szesnaście. I trzy, dziewiętnaście złotych. Na zdrapki wydałam czterdzieści. No troszkę mniej niż połowa, ale nie ma tragedii. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Życzę Wam miłego dnia. No i widzimy się w następnym odcinku. Hej!